Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Total War Warhammer 3. Słuchajcie, kontynuujemy grę Sylwanią, a w zasadzie to słuchajcie, Vladem von Carstein, więc najstarszym spośród wampirów.
All shall know me.
Znaczy, to nasza armia ostatnio zajęła Eschen. No i słuchajcie, teraz pójdziemy na zamek Tempelhof, tylko najpierw byśmy musieli tutaj troszkę nam wojsk sobie naprodukować.
I refuse.
Dobra. No myślę, że na szkieletach się na razie będziemy skupiać. Dobrze. No, potrzebujemy wojska i to jak najwięcej. Poziom spaczenia tutaj ładnie cały czas nam wzrasta. Dobra. Tutaj mamy naszą koleżankę Izabelę, która zwiększa nam tutaj poziom kontroli w naszych obszarach. Więc tam, gdzie będzie ciężka sytuacja, jeśli chodzi o kontrolę, to tam ją będziemy wysyłać.
I am darkness.
Dobrze. A, tutaj możemy zarządzanie sobie zrobić. Co ja bym tu chciał? Przychód ze wszystkich budynków, doświadczenie jednostek, lokalne możliwości werbunkowe. To byśmy sobie tutaj zrobili. Ponieważ my chcemy tutaj przede wszystkim stworzyć sobie armię na razie.
I am Vlad.
A potem możemy to sobie zawsze zmienić, nie? Więc lecimy. No i słuchajcie, poziom naszego spaczenia wampirycznego, ponieważ on jest nam potrzebny do tego, aby zmniejszać szkodliwy na nas wpływ słońca. Ogólnie plan jest taki, żeby pozbawić życia cały ten świat. Myślę, że to się uda. Bardzo bym tego chciał. W sensie te tereny, które będą dla nas nieodpowiednie, zostaną zniszczone lub tam powstaną po prostu frakcje.
Panie, twój lud to istoty z koszmarów. Wykorzystaj potęgę umarłych, a nikt cię nie powstrzyma.
Dobrze, spokojnie. Po prostu tam te tereny, które nie będziemy mogli zasiedlić, tam po prostu będziemy tworzyć nasze wasalów lub będziemy je całkowicie wyniszczać. Opłacono technologię, bardzo ładnie. O, plus 5 do szans na odzyskanie zniszczonych jednostek po bitwie, fajnie. No i prędkość dla jednostek zombie, ale to jest mało istotne, ponieważ ja i tak jednostek zombie nie używam. Dobra.
The von Carstein.
My tutaj sobie werbujemy dalej wojska.
No tutaj niestety musimy zaczekać.
Vlad von Carstein.
A nie powinienem mieć tutaj trzech? A mam trzy możliwości, dobra. No właśnie.
Isabella von
Izabel. Izabel czeka. Znaczy w sensie ona ma tutaj swoją robotę do ogarnięcia, nie? Zwiększanie, poprawianie mojej kontroli nad tym obszarem. Kurde, mogłem coś zbudować w tym Eschen. Chyba spieprzyłem sprawę trochę. No ale na razie, słuchajcie, szkolimy armię po to, żeby móc na Tempelhof pójść. I zawładnąć tymi ziemiami w pełni. Na razie kontrolujemy tylko południową Sylwanię. A chciałbym całą. No i oczywiście później ruszamy na Imperium. Znaczy wiecie, no...
Umarli spełnią każde twoje żądanie. Możesz błyskawicznie uzupełnić.
Dobrze, wiem. Słuchajcie, no przede wszystkim muszę uważać na to, żeby mi krasnoludy nie wbiły noża w plecy. To jest dosyć istotne dla mnie. Wampir cieni, wampir śmierci. Śmierdzi. Dobra, to bym potrzebował. I to bym chciał, ale 3000 potrzebuję hajsu, kurde. Trochę grubo sobie życzą. Dobra, rozwijamy się na razie.
King of Darkness.
O kurde, co się tutaj pojawiło? Za możliwości. Fajnie, fajnie, fajnie. Ostatnie szkielety musimy sobie tutaj zwerbować.
Let us
No i słuchajcie, ostatnia tura i ruszamy, nie? Tylko że wiecie, no ten zamek też się teraz trochę wzrósł w siłę. Przez to, że my tutaj staliśmy w zasadzie cały czas bez ruchu. No słuchajcie, maleje ta ilość frakcji. Więc nie ma źle.
Bardzo dobrze. Baza na technologię, proszę bardzo. Co my tutaj mamy? Koszt warunkowy i wskrzeszenie. Okej, to byśmy chcieli bardzo. Obrona w zwarciu, to byśmy jeszcze mogli sobie zrobić. Tak jest. To nam się tutaj zbudowało. Przychody, kontrola. Dobra, na razie się wstrzymamy.
Bow before me.
Gdzie jest ta armia? Oni przenieśli się tutaj.
Massacre them.
Atakować. Jest ich tu sporo. Kurde, jaki tu jest duży garnizon. Plus jeszcze ta armia. Okrążyć ich.
If you think it is wise.
Weźmiemy ich tam głodem. Napotkano frakcję. Dobra, oni są za tymi, są w tych górach. No dobra. Tutaj na razie się wstrzymujemy. Potrzebujemy hajsu po prostu.
Descendant of the Tur.
Zdecydowanie więcej hajsu. No wszystko się o hajs rozbija. Wiecie, no chcę zniszczyć tą armię przede wszystkim. Chcę iść na Tempelhof, ale skoro ta armia przeszła do tamtej osady, to ja to muszę wykorzystać. No i musimy oczywiście rozbudować armię, to też jest bardzo istotne. Siedzą tam jednak, no to weźmiemy ich głodem, a przynajmniej zmniejszymy liczebność ich armii na tyle, na ile to będzie tylko możliwe.
I will.
No, oni już tutaj tracą, zobaczcie sobie. Więc to mi się podoba. Na razie nic tu nie zbuduję, ponieważ nie mam hajsu na to, co bym chciał, bo chciałem zbudować tą kuźnię. Gdzie ona była? Tutaj. Starożytna zbrojownia, dokładnie. No pozwala werbować czarnych rycerzy. Bo tu... Aha, bo kiedyś... A, czekaj. A, dobra. Bo to jest tak, kiedyś, żeby móc stworzyć grobową straż, trzeba było mieć tą kuźnię, z tego co pamiętam. Więc nie wiem, czy oni już tu teraz to zmienili. No ale i tak, no, chciałbym mieć czarnych rycerzy, nie? 3 kafle do wywalenia.
No ale cóż, wieża nekromanty. Banshee. Stymuluje rozwój. Ciekawe. Czarny powóz. Przeklęte zjawy. No dobra. Na razie zbieramy hajs. Ty tutaj zostajesz, a my ich tam pięknie oblegamy. Zelik von Kruger. No i tam mają duże siły, nie? Trzeba się z tym liczyć, że jak ruszą na mnie, to będzie ich ciężko powstrzymać, nie? Tak więc... No spróbujemy, zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Obca frakcja żąda zmiany w relacjach.
Traktat pokojowy.
Przemyśl tę ofertę.
Nie. Chcemy ich zniszczyć. Oni wiedzą, że jeśli my zniszczymy tą armię, to oni są bezbronni. Kamienne czerepy. Czy to były ogry? Chyba tak mi się kojarzy. Cofnijcie się w rozwoju. O Jezus. Budowa ukończona. Fajne te kielichy z tą krwią. Nie jest to klimatyczne, jest to fajnie zrobione.
I want this!
Kusi mnie, żeby uderzyć na nich, no ale nie, oni tu mają za duże siły. Na razie okrążyć ich tutaj i trzymać ich. Musimy zmniejszyć ich możliwości.
Darkness.
No, możemy sobie to rozbudować. Uhuhuhuhu, cmentarne poczwary, piękne rzeczy. Dajesz. Dajesz, dajesz, nie przestajesz. A, miałem zmienić ten edykt, czy jak to się tam nazywa. W mojej prowincji, nie? Bo dalej mamy na werbunek nastawione, a powinienem się nastawić na hajs. Oż wy gnoje, co wy tu robicie? Co to za Xinxi mi tu przyszedł? Chuj ci w dupę, wypierdalaj. Przepraszam bardzo. Co to za typ?
Indeed.
Jakiś kurde Chińczyk. Karawana jakaś.
Blood!
Such a thing is impossible. No.
No, oni już prawie o połowę zmalały stany osobowe.
Annihilate them.
Dobra, mamy już dobre zwycięstwo, więc myślę, że nasze szanse tutaj zdecydowanie wzrosły. A więc słuchajcie, zaatakujmy ich. Okej, moi drodzy. A więc słuchajcie, ta wiocha musi być nasza. Dobra. Tak jest.
Vlad von Carstein.
Wy tutaj.
Night has fallen.
A was możemy w ogóle z drugiej strony sobie ustawić. Zacznijmy bitwę.
This shall be done.
O, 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 o.
Master of the undead.
Aleście mi się wystawili. Naprzód.
Harkon's blood.
Szarżować.
The von Carstein's March!
Vlad von Carstein. Bloodknight.
Mam pomysł wycofać się stąd.
Vlad von Carstein!
No rozwalcie ich.
Face your fate, mortals! Kneel before your master.
Rozwalić ich. Gdzie są Warkheisty?
Blood Knights!
Gdzie mi co się stało z moimi Warkheistami? Ich rozwaliło?
This world is mine! Blood Knights!
Rozjechać ich. Tak, tutaj poległy moje Warkheisty. Co je zabiło? Szkoda mi ich. No ale trudno.
Vlad von Carstein!
Muszę cofnąć się.
Strike them!
Oni się tu sami już rozpadają. Rozjechać ich. Rozwalać ich, rozwalać ich.
Vlad von Carstein! The world is mine! On death's wings! Life ends!
Zabić go.
All shall bow before me!
Wy.
Hungry for blood! Bring death!
End them!
Zniszczyć ich.
It shall be so!
Dobrze.
What do you want?
Noble of the night, all life must end!
Zabij go, zabij.
Zatłukliśmy go?
Yes? With haste! Attack!
Atakować ich od tyłu.
All life must end!
Atakować ich tam. Niszczyć.
Lord of the Dead! I thirst!
Długie walki.
It is done! Vlad von Carstein!
Zniszczyliśmy ich. Zakończyć bitwę. Pięknie, moi drodzy. Zwycięstwo. To niestety okupione stratami. No ale zawsze coś. Wali znowu powstają. To ciekawe bardzo. Kostur. O. Dwa poziomy żeśmy zdobyli. Ciekawie, ciekawie. Oczywiście okupacja. Waldenhof zajęty. Porywacz zwłok. Co to za typ? Zielonoskórzy. No dobra. Okej. Uczeń. Dobra.
King of Darkness!
A, nie, słuchajcie, odzyskaliśmy ich. Ale jedne szkielety chyba straciliśmy. O, gule. Słabe przeciwko pancerzom. Zatrute ataki. Co my tu mamy? Skradanie, budzące strach, nieumarli. Przednia. Okej.
Możemy ich sobie tu zwerbować. No ogóle zawsze jakaś urozmaicenie tutaj wprowadzam.
Vlad von Carstein.
No, my musimy teraz tutaj uzupełnić sobie straty.
All shall know me and tremble.
Tak, to sobie zróbmy. Na maksa od razu tą umiejętność. Dzieci nocy, zdobyte doświadczenie postaci. Bohaterowie w armii Lorda, ok. Utrzymanie hajs. A, ok, niższe utrzymanie wojsk. Piękne rzeczy. Masz też współczynnik uzupełnienia strat zwiększony. I tutaj spaczenie, żeby wzrastało.
The von Carstein.
Dobra, no i co? W jedną turę? Dwie tury. Będziemy potrzebować, żeby uzupełnić te straty. Dobrze, dobrze. Dobra, na razie to by było chyba na tyle. Brakuje trochę hajsu. Ci mi tu wleźli.
Most wise.
Niepotrzebnie. Chyba coś rozbudować mogę? Tu możemy coś zbudować. To byśmy potrzebowali. Zawsze jakiś hajs, nie? Ten tu werbuje na maksa te.
The world will drown in blood.
Dobra, okej. Ty tutaj zostajesz, moja droga. Opracowaliśmy sobie technologię, tak? Pięknie. Koszty werbunku zmniejszone. To byśmy potrzebowali teraz. Ty tutaj zostajesz.
I will do as you ask.
Dobra. Okej, moi drodzy, myślę sobie, że tutaj byśmy to sobie zakończyli na dzisiaj. Słuchajcie, mam nadzieję, że się wam podobało. Dziękuję wam za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje. Dzięki, że byliście ze mną. No i trzymajcie się. Hej, do następnego. Na razie.